Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku coś, czego naprawdę dawno nie było na tym kanale, będzie Minecraft. Aczkolwiek stawiam sobie challenge, żeby nie było za łatwo, muszę przeżyć na krawędzi. Tak, chodzi o Skyblocka. Znalazłam jakąś mapę. Nie znam się na tym wybitnie, bo nigdy w Minecrafta, zwłaszcza takiego, nie grałam, ale mam nadzieję, że jakkolwiek mi dzisiaj wyjdzie. Jeżeli wy jesteście ciekawi, jak mi pójdzie w dzisiejszym odcinku, to dajecie. No dobra, czas zacząć swoje upokorzenie na tym kanale, bo autentycznie, patrzcie. Okej. Mamy... Ojoj. Ojoj! Tak właśnie się zastanawiałam, czy da się to zrobić, ale wracając do tematu, jak widać, ja Minecraftowa za bardzo nie jestem. Okej, no, grywam sobie w Minecrafta, nie powiem, że nie, ale nie na kompie, tylko na konsoli, bo akurat wolę konsolową wersję pod tym względem, że można sobie wygodnie się rozsiąść. O, podniosłam coś. Lol, patrzcie, tu też jest. Dobra. E, wolę e, wersję na konsolę z racji tylko i wyłącznie tego, że jest mi po prostu wygodniej. No co to się zamula mi tu? Halo. Co to ma być? E, I wracając do tematu, nigdy nie grałam na zasadzie właśnie survivalowej, nigdy nie grałam w coś na zasadzie tego, że na krawędzi... Czekajcie, czy ja mogę? Nie wiem, po co mi to ma być. Hmm. Okej. Z tego co mniej więcej, bardzo mniej, o wiele mniej bardziej niż więcej się orientuję, to... No patrz. I C. E, to powinnam na samym początku zbudować sobie gdzieś tu domek, jakąś bazę, nie? Patrzcie, tam też jest skrzynka jedna, nie? Ale oprócz tego nie widzę nic więcej. I teraz tak. Żyćko mi tutaj spada. E, nie jestem za dobra w Robloxa, więc... Boże, w Minecrafta. Ja wolę grać w Robloxa właśnie. Nie wiem za bardzo, czy mi się to uda, wyzwanie. Patrzcie, tu są dwie, raz, dwa. No jak dla mnie to jest challenge akurat. Przetrwać na krawędzi Minecrafta. To <laughs> było risky, nie? Okej, czy jeszcze tutaj są jakieś może... O, tutaj mam pochodnie, tu jeszcze jest pochodnia. No co to się zamula, no? Co to ma być? Wypadałoby W miarę szybko dostać się tam. Okej. Bo tu są jeszcze kolejne dwie. Tam? Nie, gdzieś były dwie, widziałam na pewno. A później już tam do wioski można byłoby pójść. Tylko kurczę, chyba najłatwiej będzie mi się dostać stamtąd. E, muszę też uważać. Patrzcie, jedzenie mi się... Ej, a jaki ja mam poziom? Nie, ja nie chcę jakiegoś takiego normalnego, ja chcę łatwy. Z racji tego, że ja w ogóle w Minecrafta nie grywam na takiej zasadzie. Pierwszy raz w ogóle gram w... O Jezu, w takie coś. Ja w ogóle zaz- zawsze, zawsze, zawsze jak grałam w Minecrafta, nawet na konsoli, o matko, to nigdy nie grałam na takiej zasadzie, że, yy, że mi się życie tutaj, że muszę jeść. Więc jest opcja, dawaj, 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 że ja sobie włączę zaraz na łatwy, w sensie na y, ten, nie na łatwy, tylko na pokojowy pod tym względem, żeby mi to życie nie zabierało się na zasadzie jedzonka. Dobra, muszę tutaj troszeczkę podkopać sobie, wykopię sobie trochę drewienka i pójdę, przejdę na drugą stronę i będę starała się zejść tam w dół, bo może w tamtych skrzyniach znajdę coś do jedzenia i chociaż na chwilę mój problem się rozwiąże. Eee, i którędy teraz powinnam iść? Tutaj nie. No tu by było najbliżej. Zbieramy jeszcze drewno. W ogóle będę musiała zbudować domek. Jak się nie mylę chyba, z pajęczyny też można było zrobić łóżko, więc to by dużo mi ułatwiło, bo nie zabierałoby mi potrzeby jedzonka i e, potwory by mnie aż tak nie zabijały. Dobra, ale moim podstawowym teraz zadaniem jest zdobycie tych poniższych skrzynek, bo mam nadzieję, że będzie tam jedzenie, mam nadzieję, że będzie tam może jakaś broń, jakieś rzeczy, które mi się serio mogą przydać akurat w tym wyzwaniu. W ogóle jestem ciekawa, czy damy radę zrobić z tego serię. Czy... Okej. Dobra! Czy damy radę zrobić sobie z tego serię? Czy się skończy na jednym odcinku, nie? I kolejny będzie musiał być od nowa albo coś innego. Bo tak jak mówię, no nie jestem dobra w Minecrafta. Okej, nie zabrało nic żyćka. I tutaj mam pierwszą... <gasps> Ale głową zahaczyłam. Dobrze, że była to pajęczyna, bo mogłoby się źle skończyć. Dobra. Ojoj, nie, mamy, mamy nasiona. Nasiona będę mogła tam wziąć, ale teraz pytanie, gdzie jest bliżej, do której wioski? Dostać do tej wioski. Ups, to było risky. Ej, tu jest jeszcze jedna? No super, ale amciu żadnego nie mamy. Złoto to w ogóle... Nie wiem, będę kombinowała, bo już chyba powoli zachodzi mi słońce. I teraz pytanie, czy nie byłoby lepiej zrobić mi siekiery? Nie, dobra, wiecie co, ja mam pomysł, co ja zrobię. Ja się na tą jedną noc tak opatulę dookoła. Ojoj. Zaczyna mi brakować światła. Ja zawsze panikuję, jak mi się mają te stwory zacząć respić. Trudno, po nocy sobie to zburzę. Wykorzystam surowiec jeszcze raz. Wiem, że gram w to bardzo nieprofesjonalnie, ale inaczej nie umiem. Stąd chyba nic mi nie grozi.
Czyli głównie coś takiego. Tylko pytanie, czy mi tutaj górą nie mogą przejść. Ja to może lepiej jeszcze zburzę, żeby na pewno było jasno. Okej. Dobra, nikogo póki co... E, aha. <laughs> Akurat w momencie, kiedy chciałam powiedzieć, że nikogo nie widzę, nie? Czy z pająka wypada mi coś, co mogłabym zjeść? Dobra, miecz trzeba zrobić, nie ma. Kurczę, to się nie zapowiada dobrze, nie? To zróbmy teraz tak. Przydałby się stół do craftingu. Okej. Teraz tak, kijki. I wydaje mi się, że najmądrzejsze w tym momencie, co mogę zrobić, to jest to. Teraz. Dobra, jest szybciej o wiele. Ja się boję. O nie, o nie, dostałam strzała. Kurczę, niedobrze. Pajęczyny bym potrzebowała. Na tej mojej platformie nic nie ma, dobra. Zbieramy pajęczynę, zbieramy. Zombiak idzie. Czy ja mogę zjeść mięso zombiaka? Chodź tu, chodź tu. Dobra, dostaniesz strzała. Chodź tu! Nie, moje mięsko spadło. Nie wiem, czy mogę jeść. No super. No idą za mną. Nara. E, dobra. Potrzebuję jeszcze czterech. Raz, dwa, trzy. Ojoj. Ojoj. No ostatniej. I C. Ostatniej mi brakuje. Poszedł, poszedł, poszedł. Poszedł. Oj nie, tak nie miało być, tak nie miało być. Nie, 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 nie. No spadaj! Okej, dobra, ja się wracam. No idź, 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 idź. E, I teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Nara. Dobra, ej, będzie pierwszą, pierwszą noc będziemy mieć z głowy. Ciężko poszło. Dobra, wydaje mi się, że teraz najmądrzejszym tu by się może przydały drzwi. Jakim cudem ty tu jeszcze... Czemu? On nie powinien się spalić czy coś? I co mi z niego spadło? Nic mi. Dobra. Szybko trzeba zebrać jak najwięcej, bo muszę iść do wioski. No to nieźle. Trzeba szybko zbierać. Bo ja sobie muszę zrobić pomost do wioski. Jak dojdę do wioski, to będę czuła się bezpieczniej na pewno. Jezu, co ja sobie w ogóle wymyśliłam? Ja tak beznadziejnie gram w Minecrafta. I teraz wszyscy to zobaczą. Napiszcie mi chociaż komentarz, że nie jest źle, aż tak, nie przejmuj się. No nie wiem, no cokolwiek. Żeby mnie jakkolwiek pocieszyć. Dobra, na shifcie.
Przydałoby się serio, patrząc na moje amciu, moje żyćku, dojść do tej wioski. Tam jest już jedzenie. No. Jeszcze chwilę podłubiemy sobie tutaj to drewno. Myślę, że skończymy. Dobra. dwadzieścia pięć, teraz chyba starczy. No i pytanie, czy tutaj na tym się będą respić potwory? Czy ja wymierzę w wodę? Bo jakbym wymierzyła... Patrzcie, tam jest... Czy ja go zbierałam, czy go nie zbierałam? Jakbym wymierzyła w wodę, to byłoby spoko. Okej. I to jest dobry moment, żeby sobie zakończyć dzisiejszy odcinek. <laughs> To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku, ale nie przejmujcie się, to na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, no i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco, żeby było więcej takich filmów na tym kanale, no i żebym może się trochę podszkoliła z Minecrafta i nagrywała dla Was więcej odcinków z niego. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!